Cześć, witam na swoim kanale. W tym odcinku sobie porozmawiamy na temat odpowiedzialności konstytucyjnej, a to wszystko za sprawą jednego z zapisów umowy koalicyjnej, które podpisały te trzy partie opozycyjne, które mają łącznie dwieście czterdzieści osiem głosów, że pociągną winnych urzędników do odpowiedzialności konstytucyjnej. Mówimy o poprzedniej ekipie. No i przede wszystkim skąd się taki zapis wziął i jaki on ma sens? Bo tutaj, jeżeli mówimy o odpowiedzialności konstytucyjnej, no to przede wszystkim mówimy o odpowiedzialności przed Trybunałem Stanu i przypominam, już takie wcześniejsze próby były do postawienia niektórych właśnie osób przed Trybunałem Stanu z poprzedniej ekipy. Dotyczyło to chociażby pana Zbigniewa Ziobry. Natomiast ten wniosek ostatecznie nie przeszedł z tego powodu, że no kilku, powiedzmy, posłów, którzy mieli w tamtym czasie być na głosowaniu, sobie nagle znalazło lepsze sposoby na spędzanie czasu, zamiast siedzieć w Sejmie i głosować. No i w związku z tym tamten wniosek nie został przyjęty chyba tylko czterema głosami. Zabrakło czterech głosów dosłownie, co pokazywało no pewną nieudolność tamtych posłów, więc raczej po tamtym czasie większość prawników, <laughs> większość osób nie wierzyła w to, że Trybunał Stanu może w jakikolwiek sposób działać. To sprawnie, skoro po prostu nie chcą głosować przeciwko sobie. Natomiast Trybunał Stanu już po osiemdziesiątym dziewiątym roku faktycznie prowadził sprawy, były postanowione osoby w akt oskarżenia. Łącznie takich spraw było sześć, z czego skazano dwie osoby. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku to dotyczyło tak zwanej afery alkoholowej. No i też dla, dlaczego taki zapis w takiej umowie koalicyjnej się znalazł, o co chodzi z tym Trybunałem Stanu? A o to chodzi dlatego, że w przypadku osób skazanych przez Trybunał Stanu prezydentowi nie przysługuje prawo łaski, o czym wprost jest mowa w artykule sto trzydzieści dziewięć Konstytucji. No więc to, jak pokazuje, posłowie uczą się na własnych błędach, bo jeżeli prezydent chciałby powtórzyć manewr z Kamińskim, którego ułaskawił, przypominam, Mariusz Kamiński został skazany przez sąd pierwszej instancji, natomiast zanim sąd drugiej instancji zdążył rozpatrzyć apelację, prezydent zastosował prawo łaski. Teraz ponownie sprawa wraca do Sądu Najwyższego, który zwrócił spra- tą sprawę ponownie do sądu drugiej instancji, że no po prostu ma się tą sprawą zająć, bo to prawo łaski, które stosował prezydent, było po prostu przedwczesne. Takie prawo łaski prezydent mógłby stosować jedynie wobec osób prawomocnie skazanych przez sąd, bo jeżeli stosujemy w przypadku osób, które nie są prawomocnie skazane, więc no w świetle prawa niewinne, no to równie dobrze mógłby stosować takie prawo łaski wobec osób, które jeszcze nie popełniły żadnego czynu zabronionego, żadnego przestępstwa, ale jakby na przyszłość, nie? Czyli byśmy doszli do takiej absurdalnej sytuacji, w której no, prezydent mógłby na przykład ogłosić, że ułaskawi na przykład osoby, które dokonają zabójstwa jego przeciwników politycznych.
I proszę. A epilog właśnie sprawy z Kamińskim to był również taki, że w międzyczasie właśnie jak z powrotem tamta ekipa doszła do władzy, to Mariusz Kamiński został szefem M S W I A, został ministrem. No i między innymi właśnie osoba skazana przez sąd pierwszej instancji za nadużycie uprawnień z tego z artykułu dwieście trzydzieści jeden kodeksu karnego, to nadzorowała między innymi komendanta głównego policji. Więc cóż, jaki efekt tego był, to wszyscy widzieli. Więc wracamy do um, odpowiedzialności konstytucyjnej. Zgodnie z artykułem sto dziewięćdziesiąt osiem Konstytucji, za naruszenie konstytucji lub ustawy w związku z zajmowanym stanowiskiem lub w zakresie swojego urzędowania, odpowiedzialność konstytucyjną przed Trybunałem Stanu tam ponoszą między innymi właśnie prezydent, prezes Rady Ministrów oraz ministrowie, prezes Narodowego Banku Polskiego, prezes Najwyższej Izby Kontroli, członkowie Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, osoby, którym prezes Rady Ministrów powierzył kierowanie ministerstwem oraz naczelny dowódca Sił Zbrojnych. Odpowiedzialność przed Trybunałem Stanu ponoszą także w pewnym zakresie posłowie oraz senatorowie. Natomiast tej grupy, która została wymieniona, no to kto ma szansę na postanowienie przed Trybunałem Stanu? Czy na przykład taki prezydent mógłby zostać postawiony przed Trybunałem Stanu, co by się w przypadku wyroku skazującego jednocześnie wiązało z tym, że zostałby zniesionym z urzędu? A raczej to jest mało prawdopodobne, bo taki wstępny wniosek o postawienie prezydenta przed Trybunałem Stanu wymagałby co najmniej głosów stu czterdziestu członków Zgromadzenia Narodowego, Zgromadzenie Narodowe, czyli razem Sejm plus Senat. I o ile powiedzmy jeszcze być może w te obecne partie opozycyjne, które podpisały tą umowę koalicyjną, tych stu czterdziestu członków to mają Zgromadzenia Narodowego, to jest jedynie wstępny wniosek, no to na pewno taki wniosek potem nie przeszedłby głosowania w parlamencie, gdyż po wstępnym wniosku trafia to potem do Komisji Odpowiedzialności Konstytucyjnej, no i potem, żeby postawić prezydenta w akt oskarżenia, to wymagana byłaby liczba dwóch trzecich głosów członków Zgromadzenia Narodowego, czyli łącznie posłów Sejmu i senatorów Senatu. Więc tutaj nawet gdyby te trzy partie, które podpisały umowę koalicyjną, dogadałyby się z Konfederacją, no to nawet na pewno takiej liczby nie znajdą. Ale co więcej, raczej nie jest prawdopodobne, żeby również zostali postawieni przed Trybunałem Stanu prezes Rady Ministrów, obecny prezes jeszcze Mateusz Morawiecki, czy członkowie jeszcze obecnego rządu, gdyż w tym wypadku, o ile wymagany jest jedynie wniosek stu piętnastu posłów złożony do marszałka Sejmu, to potem wymagane byłoby podjęcie uchwały przez Sejm większością trzech piątych głosów, a te trzy nadpartie, które podpisały umowę koalicyjną, które mają razem dwieście czterdzieści osiem głosów, nawet gdyby się dogadały z Konfederacją, która ma osiemnaście posłów w Sejmie, to i tak tego nie przegłosują, bo wymagana jest uchwała, zgoda czasami trzech piątych ustawowej liczby posłów, czyli łącznie dwustu siedemdziesięciu sześciu posłów. Więc z tego wynika, że no, zarówno prezydent, jak i członkowie Rady Ministrów, i w tym właśnie premier obecny, no to mogą spać spokojnie. No chyba że taki wniosek właśnie o postawienie przed Trybunałem Stanu nie dotyczyłby ich jako członków rządu, ale dotyczyłby właśnie ich no, odpowiedzialności konstytucyjnej z artykułu sto siedem Konstytucji, czyli dotyczące zakazu prowadzenia działalności gospodarczej z osiąganiem z korzyści z majątku Skarbu Państwa. To jedynie w takim zakresie wymagana była, była jedynie uchwała Sejmu podjęta bezwzględną większością głosów, co już byłoby możliwe do osiągnięcia. Cóż, no w praktyce szansę na postawienie w stan oskarżenia przed Trybunałem Stanu ma jedynie prezes Narodowego Banku Polskiego, prezes N I K u, Najwyższej Izby Kontroli, członkowie Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, co biorąc pod uwagę zapowiedzi no, dosyć gruntownych zmian w mediach publicznych, być może jest realne, bądź ewentualnie właśnie ci posłowie i senatorowie, którzy naruszali ten artykuł sto siedem Konstytucji, czyli prowadzili działalność gospodarczą z osiągnięciem korzyści z majątku Skarbu Państwa lub samorządu terytorialnego. No i cóż, tyle w tym temacie, a ja tymczasem pozdrawiam.